Pago tak samo, możecie wejść. I jest na pingu, z prawej strony na górze, na górze Izak.
Na górze, na szafce, na szafce.
Na szafce.
O nie wiem, z tyłu dostałem.
Wycofaj, wycofaj.
Pago.
Podnieście się, podnieście się, spokojnie.
Przestraszyłem się drona.
Pago, to ty mnie po prostu powaliłeś, ty, całego. A i mi podawałeś 100 kul w plecy. Plecy masz!
Na pingu, na pingu macie.
Ja pierniczę, Pongowski, ty jesteś...
Chciałem w drona strzelić i...
Dzień dobry, szanowni państwo. Śmiechu dzisiaj, jak widzicie, co niemiara. Moi drodzy, przygotowujemy się do Twitch Rivalsów, dlatego postanowiliśmy wziąć Pago oraz Izaka na taki mały trening na nierankingowe gierki. Także traktujcie to, co dzisiaj zobaczycie, totalnie na luzie. Łapka w górę, jeśli chcecie, abym wrzucał więcej takich treningów z Izakiem oraz Pago, no bo na pewno to jest dosyć ciekawe, jak chłopaki sobie radzą i co też ważne, będziecie mieli okazję dzisiaj wygrać naprawdę fajny sprzęt, także warto zostać dłużej i oglądać uważnie. Zapraszam. Trzeć w to okno, trzymać się, w sensie jak coś się będzie działo, to mówisz albo zabijasz. No i uważaj też z tej strony, tutaj sobie daj minę jakąś, tutaj sobie daj minę, tu sobie daj minę, żebyś wiedział, jak ktoś będzie wchodził. I ty ogólnie trzymasz tego BS-a.
No, to jaki nick w ogóle, lubię skrzaty.
Mhm.
Fanka Pago chyba.
No to...
Nie.
A, jeszcze polubiliśmy.
Zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę.
Jeden leży.
Jest, uważaj.
Gdzie?
Podszedł tam ten gościu. No tutaj na dole był.
Okej.
Ale nie wiem, gdzie przeszedł.
Ale tam jest jeszcze jeden. Rany boskie.
Gdzie jest?
<laughs> Korytarz od ofisu. I on ma jeden HP.
Last chyba CC. Pago, żyjesz jeszcze?
Tak.
Okej, chodź do mnie tutaj, Pago.
O, był tam.
Ustaw się tutaj z tej strony i wceluj się we framugę tamtą. Będziesz trzymał korytarz.
Pago tutaj robi demontaż komputerów.
Jest, Sisi.
No spokojnie, bo ja mam taktykę.
Dobrze robi w sumie.
Na głęboko czy na płytko tutaj?
Tam był, w tym kwadracie takim.
Ale fajnie się rozwalają, co?
No to nie powiem, agresywnie powinieneś wejść, Pago, na ten korytarz z Prefire'em.
O, wybiegł.
I tutaj.
Nie, jest cały czas tutaj.
Dusisz go, dusisz go, Pago, tu jest.
Aj!
No i
Kurczę, no.
Mam dla was dzisiaj, moi drodzy, konkurs, w którym możecie wygrać słuchawki Corsair HS45 Surround. Żeby zgarnąć takie słuchawki, odpowiedzcie mi na pytanie w komentarzu. Jeżeli jeden z operatorów w Rainbow Six Siege miałby takie słuchawki na uszach, to jaka byłaby jego specjalna umiejętność? Najciekawszą odpowiedź nagrodzimy właśnie parą słuchawek. Słuchawki HS45 Surround to taka propozycja Corsaira dla graczy, dla ludzi, którzy nie chcą wydawać niesamowitej ilości pieniędzy na słuchawki, a mimo to mieć naprawdę fajny jakościowo sprzęt pod względem wykonania, czy też samej jakości audio. Same słuchawki wykonane są z wysokiej jakości plastiku, cały wygląd jest matowy, także wszelkiego rodzaju odciski palców raczej widoczne nie będą. Poza samym logo również małe, okrągłe obramówki samych nauszników są błyszczące, co sprawia, że słuchawki wyglądają po prostu elegancko. Same słuchawki podłączacie do komputera przez jacka, ale w samym zestawie jest adapter 7.1 Surround USB, który sprawia, że w tych słuchawkach normalnie będzie wam działał dźwięk przestrzenny. A teraz wracamy do gry. Dobra, dziewczyny, to każcie Piotrkowi się tutaj zabawić, a ty
OpFor has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Oho.
chodź ze mną. Pago, rzuć granatem, ale w ścianę.
Nieźle. Aż mi się czasy studenckie przypomniały te.
G. Tak, okej, i chodź do mnie.
G.
Zamknąć całą łazienkę, czy nie?
Tak, ja jeszcze mam
I teraz tak, Pago.
Down to 10 seconds.
dwie nawet.
To chodź tutaj wzmocnij.
Rozwal to.
Mhm.
5 seconds and counting.
I w sumie tą...
I wceluj się, tak jak ja patrzę za...
OpFor has located a bomb. Get ready to engage.
O, tutaj, ten ping. I tam mogą iść.
Mhm.
Dobra. Elegancko.
Leży jeden.
Brawo.
Kurde.
I uciekaj już stąd, już stąd uciekaj. No właśnie.
Kurde, miałem drugiego, ale mi dał. No, mogłem. Nie już uciekłem do prawej, musiałem tak.
Gdzie on był?
Przy troku siedzi, ale warzywo. Ładnie mi zabił.
Był tam, Pago? Patrzysz na mnie?
Jest za trakiem cały czas. Czekaj, zaraz ci powiem już.
A ty pikowałeś dwór, tak?
Poczekaj. Tak.
Tak, pikował dwór.
A szkoda.
Coś słyszę. Tu żeby się zeskanować? O kurde, plecy mi zabił.
Zostaw, zostaw!
Nie zareagowałem.
Się musisz wpierdolić gdzieś.
Nie... Ej!
Jezus!
O cholera jasna.
Teraz nie kromka, tylko grzanka.
One friendly
Przepraszam.
Tosty.
operator remaining.
Jaki agresor! Serwuj, Pago. Widzisz?
OpFor, last stop standing.
Aj.
Ale się fragował.
Oj.
No jest try.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Mam problem.
Ty się z nimi nie strzelaj tam.
No nie mam już jak uciec, kurde, to jest ciężko uciec.
Okej, pomogę ci.
Uciekłam.
To rób rotację. Jak uciekłeś, rób rotację.
Obiłem go trochę. Really hard.
Flashują cię?
Flashują mnie, zabiłem jednego, rozwalili mnie. Jeszcze zabiłem jednego, tam jest dwóch. Ale jeden leży, nie wiem, czy się będą podnosić. Ogólnie trzy osoby od tamtej strony są. A jednego powaliłem, chyba się podniosą.
One OpFor remaining.
Super!
No to mnie
Kurwa.
OpFor eliminated.
Kromka ustawił, to dobra.
Podniesie się, Kromka, podniesie się, co?
Do mnie szczerze.
Co nie było?
No bo chłop
Dziadu.
Ja nie wiem, on mnie wystawił.
był przed tobą.
Ej, na bank mi Kromka za karę postawił w jakimś kącie, żebym nie zobaczył nawet fraga, ty.
Tak.
Piotrek, bo tutaj w CS-ie wszystko jest jednopłaszczyznowe. Tu masz dwie płaszczyzny i ty miałeś bardzo ważne zadanie, bo oni zawsze zdobywają górę. No tym razem nie zdobywali góry, ale gdyby zdobywali, to ty byłbyś głównym takim, wiesz, naszym ostatnim przyczółkiem do obrony jakiejkolwiek. Ja ci dałem bardzo ważną rolę.
No nie czułem tak wcale.
No. My się przepalmy tutaj, bo jest chyba zrobiony reinforce, nie?
Weź Thatchera.
No, chyba nie jest nic nawet.
Tutaj. Ale musi mi ktoś patrzeć, bo oni mi tu już wlezą zaraz.
Dobra, gdzie się wchodzi?
Pago, odejdź, odejdź, Pago.
<laughs>
O kurde, to jest jakaś elektryczna ściana przejucha.
Wbieg tutaj. Oj kurwa.
Oj.
Main.
Co tam się dzieje? Bo ja jestem tutaj.
You have dropped the defuser.
W mainie jest Jäger.
Tam się nic nie dzieje, w ogóle wyjeżdżam tam.
No jeden leży.
Brawo.
O kurde.
Tutaj możesz rotację zrobić.
Po prawej Pago.
Drugi leży.
Brawo.
Dobra, wjeżdżam tam, bo...
No Piotr.
Jeden leży.
Puszuj, puszuj, puszuj.
Bomb has been located.
Tu w tym małym pokoiku będzie.
The defuser has been recovered.
Tu. Za tobą, za tobą. <laughs> O tu, a nie to jest.
Piotrek!
Nie, ja już tutaj czyszczę, spokojnie.
<laughs>
Ale Piotrku!
Ja plecy ci trzymałem. Plecy ci trzymałem.
Wszystkim strzela.
Dostałem znowu damage od ciebie, no.
No gdzie ode mnie dostałeś limit?
No oczywiście, że dostałem.
Przecież gościa miałeś na plecach, od typa dostałeś.
Za późno.
Chodź, Izak.
To jest pest Moziego.
Dropnij pakę, Izak.
On teraz może jeździć twoim dronem.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Oho.
To brzmi jak dobry pomysł, powiem ci.
Okej. Zawieź się tak jak ja. Pago tak samo. Wchodzę na drona i mówię wam, co jest z lewej strony. Chodź, Izak, tutaj wzdłuż tego korytarza.
A nie mogę tędy wejść?
Poczekaj, na razie nie. Chodź tutaj.
A jak który mam wchodzić?
Masz młot. Chodź tu, chodź tu.
Kurde.
Zrób dziurę w prawej ścianie.
Oj.
Co?
Aha.
W prawej ścianie.
W której ścianie?
Tutaj, gdzie jest dron.
20 ma Sisi.
Tu jest dron. Zrób tu dziurę.
Tak?
No.
Można?
I się cofnij. Okej, i tak. Tu jest
No jest dalej Sisi.
Chodź.
Mhm.
czysto. Możesz wejść. Możesz wejść, Izak. Pago tak samo. Możecie wejść. I jest na pingu. Z prawej strony na górze. Na górze, Izak.
Na górze, na szafce, na szafce.
Na szafce.
O nie wiem, z tyłu dostałem.
Wycofaj, wycofaj.
Pago.
Podnieście się, podnieście się, spokojnie.
Przestraszyłem się drona.
Pago, to ty mnie po prostu powaliłeś, ty, całego.
Cicho, cicho.
Podnieście się.
Ej, ty mi dawałeś 100 kul w plecy.
Nie! Dwie kule wystrzeliłem.
Ty masz...
Na pingu macie.
Ja pierniczę, Pongowski, ty jesteś...
Chciałem drona strzelić.
Ja dostałem 100 HP od ciebie przecież.
No nie, dwie kule wystrzeliłem.
No jak kule, całą serię dostałem.
Nie!
To on tu.
Nie no, tak dobrze nam szło w sumie. Musiał on tu trafić też.
Czekaj, Bjushee, ja przejdę z drugiej strony, bo tam był w pomieszczeniu drugi.
No, spotuje mnie gdzieś.
Mają Walkirię.
Czekaj, dronuję jeszcze. Dobra, B jest czyste.
Za tarczą jest.
Friendly, last operator standing. You have located a bomb.
Na drugim sajcie róg.
O tam. Strzelaj z prawej strony.
No.
Po ścianie. Na kucaka. No tu, bardziej z prawej.
Oj.
Prawie go z butów wywaliło.
Op 4 last stop standing.
Nice.
Z butów.
No to bandit będzie gdzieś za half wallem pewnie.
Idzie? Jest. Na pingu. Wchodzi drzwi, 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 drzwi.
Online.
Aj!
A, już myślałam, że cię nóż włoży.
Zajebiście było, dopóki nie zładowałeś mi serii w plecy z 2 metrów.
Powiedzcie mi tylko, czy ten dron, który był obok Izaka, to był nasz dron, czy nie?
Tak, tak.
No tak, no przecież oni mają dronów.
No bo ja wam skanowałem, ale ja wam skanowałem.
No mieli, bo przechwycili mu jeden, ja się przestraszyłem nim.
Ja nie idę z Pongowskim.
Proceed to bomb location and defuse it.
Nie możesz tak mówić, no!
Liczy się drużyna, Piotrek.
On nie wie właśnie o tym.
No, dokładnie.
Pago, gdzie ty jesteś? Dobra, chodź.
Już biegnę do was. Biegnę, już jestem.
Piotrek, którędy wchodzisz?
Ja tam wjeżdżam chyba.
No, on widzi, jak on gra.
A tu od góry chcesz wejść, czy bomba na dole jest?
On chce coś, on chce survival.
No, ale zdobywamy to od góry.
Wchodzimy tak samo, Skobry, co ty robisz?
Ale ja to od dołu zdobywam. Ja nie idę z Pongowskim, oni nie chcę, żeby mnie zabił, wiesz?
Co mam robić, Kromka? Iść z tobą, czy...
Ale zabiją cię tam.
Dobra, idę z Izaka zabić.
Idź, idź z
You located a bomb.
Chodź ze mną, Pago.
kromką lepiej.
Dobra.
Nie zabiję. Ja to koszę, patrzcie.
Dobra.
Liczcie fragi.
Tak, kosisz.
Jesteś ze mną tu, Pago?
Tak, jestem.
Dobra, chodź.
Gdzie jest dron twój?
Ja dronuję do przodu, tak.
Pojechał już?
Z przodu jest czyste pomieszczenie. Dronuję jeszcze tutaj fontannę.
Schody jest.
O, przejął.
Obity, obity. Na schodach.
Dobra, tutaj jest czysto, tu jest czysto, więc tak. Pago,
Mam ze schodów.
tutaj gdzie jest mój dron, chodź.
Zgubiłem widoczność tego drona.
Tu, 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 Pago, tu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tu jak wchodziłeś, tu jest mój dron. Z lewej, tu, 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 chodź, chodź.
No, widzę.
I daj mu rozwalić Bjushee hacza. Śmiało, śmiało, do przodu.
Dobrze.
I specjalna umiejętność na ten hacz rozwal.
Op 4 last operator standing.
Pago.
No.
Tu, tu. Dron.
No. Idę za dron.
Tu jest hacz. Rozwal tego hacza.
Granatem?
Nie, swoją specjalną umiejętnością. Środkowy przycisk myszy. I rush, rush, rush.
A możemy już zabijać, czy jeszcze nie?
The defuser is no longer.
Kurwa, no. Wcelowani byli.
The defuser is
O nie!
Trzeba było tam dronem może wjechać.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Ja tak długo strzelałam w niego. Tak mu się krew z dupy lała.
Jezus.
A ten w palec mu strzelił i umarł.
O, wygraliśmy tą rundę. Fajnie. Czyli nie zginąłem na marne, dobrze.
Nie, no bardzo dobrze, Pago. Ja muszę to zobaczyć.
A ty, Izak, co zrobiłeś tam w tej rundzie?
No Izak po
No ja
Za zero?
prostu
poszedłem
Solo?
najmądrzejszy poszedł sam.
indywidualnie,
Prosiłem, żeby nie szedł sam.
No.
lurkowałem, no poszedłem sam.
Poznaję mapę.